Cześć kochani! Jest właśnie godzina za 15 ósma. Za chwilę wychodzę do pracy i postanowiłam, że szybko nagram początek tego filmiku, żeby potem jak przyjdę z pracy, żebym mogła go szybko zedytować. Widzicie? Tak się ostatnio dla Was poświęcam. Robię wszystko po pracy i przed pracą i jakoś to godzę, bo mam ostatnio takiego powera na YouTube'a, że chce mi się strasznie nagrywać, ale to chyba właśnie dzięki pogodzie, że widzę, że już przychodzi wiosna, a ja uwielbiam wiosnę. Ja mam obsesję na punkcie wiosny i lata. Są dwie najlepsze pory roku, ale to nie o tym dzisiaj filmik. Filmik dzisiaj jest o tych dwóch cudach, a praktycznie czterech, których zrobiłam. Ja te bomby <laughs> dostałam od mojego chłopaka na święta. Tak, na święta zrobił dla mnie. Znalazł przepis, jak je zrobić i dla mnie zrobił. Plus też do paczki dał rzeczy, które sama mogę sobie zrobić. Są rzeczy po prostu, które możecie dostać na eBayu lub w normalnych sklepach. Będę starała się w tym filmiku wszystko Wam przetłumaczyć, bo ja wiem wszystko po angielsku, jak to się nazywa. Mam nadzieję, że znalazłam odpowiedniki polskie. I tak, i wczoraj wieczorem zrobiliśmy te bomby, dwa dni temu, <laughs> odkąd dzisiaj je mam. Wczoraj ją użyłam, wszystko na filmiku nagrałam Wam. Działają jak normalne bomby z Lusha, mamy je homemade, wiemy, co jest w środku. I moje pachną jak pomarańcze. Ja uwielbiam pomarańcze. Zapach pomarańczy to jest mój ulubiony, no to jest najlepszy zapach na świecie po prostu. Więc tak, w dzisiejszym filmiku pokażę Wam, jak je zrobić. Będziecie mogli sobie robić same. Ja akurat mam takie kwiatuszki, ale możecie użyć każdą foremkę, jak zresztą zobaczycie. Także mam nadzieję, że filmik Wam się spodoba i zapraszam do oglądania. Ok, więc będziemy potrzebować dwie miski, jedną dużą, drugą mniejszą. Trzepaczkę i łyżeczkę. Lub łyżeczki. <laughs> Mąkę kukurydzianą. Kwasek cytrynowy. Sól do kąpieli, jakąkolwiek. Sodę oczyszczoną. Dwie, <laughs> najlepiej. I jakieś foremki, w których będziemy budować nasze bomby. I olej, jakikolwiek, tylko żebyście nie były na niego uczulony. Ok, więc zaczynamy najpierw mieszać składniki suche. Potrzebujemy 225 g sody oczyszczonej, 113 g kwasku cytrynowego, 113 g mąki kukurydzianej i 113 g soli do kąpieli. I wszystko wrzucamy do dużej miski.
Następnie składniki mokre. Potrzebujemy jedną łyżeczkę wody. Potrzebujemy 3 łyżeczki oleju, jakiego używamy. Ja używałam oleju z oliwek chyba. Dwie łyżeczki olejku aromatowego, jakiego używamy, zależy. Ja bym proponowała jednak użyć 3, zależy jak mocny zapach jest. Ja używam chyba zapach pomarańczy. I następny to jakiś kolor. <laughs> Nie mam pojęcia, jak się mówi po polsku. Zależy jaki też chcecie. Ja chciałam różowy, więc użyłam po prostu jedną łyżeczkę. I teraz mieszamy wszystkie suche składniki i po jednej łyżeczce powolutku dodajemy nasze olejki. Nie za mocno, nie, i gdy dacie po prostu za dużo, będzie Wam zbyt mocno buzował. Więc powolutku dodajemy i mieszamy. I potem sprawdzamy ręką konsystencję. Musi po prostu być nie jak skała twarde, ale po prostu gdy ściskamy, żeby było wszystko takie stałe, nie rozsypywało się samo. I po prostu próbujemy, dopóki uzyskamy odpowiednią konsystencję. I właśnie dokładnie taka ma być konsystencja, gdy po prostu zgnieciemy, wszystko będzie stałe i nie będzie się rozwalało pod wpływem dotyku. Następnie wsypujemy do naszych foremek i bardzo mocno ugniatamy. Wszystko musi być naprawdę dobrze ugniecione, żeby nie było żadnych w środku pęcherzyków powietrza, żeby potem one się nam po prostu nie rozwaliły.
I tak właśnie to wygląda. Potem zostawiamy na noc najlepiej lub na cały dzień i delikatnie wyjmujemy z foremek. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał i mam nadzieję, że też same spróbujecie to zrobić. Jeśli je zrobicie, podeślijcie mi na Instagramie, czy na Twitterze, czy gdziekolwiek, na moje wszystkie social media są na dole. Także zapraszam tam również, żeby być na bieżąco ze wszystkim. Mój Snapchat tam też jest, na Snapchat. Mój Snapchat, jak dużo ludzi mówi, wygląda po prostu jak jeden wielki daily vlog, bo pokazuję praktycznie każdy moment, jak gdzieś coś ciekawego u mnie, to wyjmuję i nagrywam filmik, także w ten sposób mam z Wami taki kontakt i robię poniekąd daily vlogi. A nie muszę ich edytować, od razu to idzie na live do Was, także zapraszam na mojego Snapchata. No i subskrybujcie, bo teraz będzie dużo filmików, tym bardziej, że robię projekt z pewnymi youtuberami niedługo, także pewnie za jakiś miesiąc, niecały, ukaże się na moim kanale, więc subskrybujcie, żeby być na bieżąco. I co? I widzimy się w następnym filmiku. Buziaczki, pa pa!